Korony diamentowe Kinczyk K W K B to narzędzia dla najbardziej wymagających fachowców. Przeznaczone są do wiercenia na mokro w twardych lub bardzo twardych materiałach budowlanych. Betonie, żelbetonie, bloczkach betonowych, cegle silikatowej, granicie, klinkierze i tym podobnych. W koronach K W K B marka Kinczyk zastosowała spawane laserowo segmenty o wysokości dwunastu milimetrów, dużej gęstości diamentów technicznych i zoptymalizowanym spoiwie metalowym. Dlatego narzędzia te odznaczają się wysoką wytrzymałością mechaniczną, trwałością i szybkością wiercenia. Najpierw z użyciem dwa tysiące osiemset watowej wiertnicy koroną Kinczyk K W K B o średnicy pięćdziesięciu dwóch milimetrów bardzo sprawnie przewierciliśmy uzbrojony prętem stalowym bloczek betonowy o grubości stu dwudziestu milimetrów. W drugim teście z użyciem dwa tysiące osiemset watowej wiertnicy szybko wykonaliśmy otwór przelotowy w bloczku betonowym o grubości stu pięćdziesięciu milimetrów. Test zakończyliśmy wywierceniem w krótkim czasie otworu przelotowego w bloczku z betonu C trzydzieści C czterdzieści o grubości osiemdziesięciu milimetrów za pomocą korony dwieście milimetrów napędzanej dwa tysiące osiemset watową wiertnicą z obrotami trzysta na minutę. Naszym zdaniem korony Kinczyk K W K B umożliwiają szybkie i sprawne wiercenie w materiałach betonowych, w tym także w żelbetonie. Wyróżnia je wysoka trwałość, jak też bardzo dobra relacja ceny do jakości.